Instrukcja zaprogramowania pamięci EPROM i Flash programatorem CH341A w drukarce Canon. Część modeli drukarek Canon to drukarki określane przez producenta jako jednorazowe. Zresetowanie licznika absorbera w takich drukarkach nie jest możliwe. Jedyna możliwość to zaprogramowanie pamięci w płycie głównej drukarki programatorem. Do pamięci trzeba wgrać wsad z wyzerowanym licznikiem, zgranym wcześniej z identycznej drukarki. Tym sposobem można naprawić również tryb serwisowy w drukarce Canon. Do zaprogramowania pamięci niezbędne będą komputer z systemem Windows, programator CH341A, sterowniki i oprogramowanie do programatora, drukarka Canon oraz wsad do drukarki z wyzerowanym licznikiem absorbera. Instalujemy sterowniki USB i TTL do programatora. Jeśli mamy wersję systemu Windows 64-bitową, to uruchamiamy instalator zakończony liczbą 64. Kolejnym etapem jest poprawne zmontowanie klipsa z programatorem. Wykonanie tego w sposób nieprawidłowy spowoduje uszkodzenie programatora lub spalenie pamięci w płycie głównej drukarki. Proszę tą czynność wykonać z najwyższą starannością. Najpierw łączymy klips z przejściówką. Każdy pin na przejściówce jest ponumerowany. Podłączamy klips w taki sposób, aby linia oznaczona kolorem czerwonym została podłączona do pinu oznaczonego numerem 1. Następnie podłączamy klips z podłączoną już przejściówką do programatora. Podnosimy dźwignię w programatorze do góry. Przejściówkę do programatora podłączamy w pierwsze cztery gniazda od strony złącza USB. Tutaj zwracamy szczególną uwagę, aby pin numer 1 znajdował się od strony dźwigni programatora. Gdy już wsadzimy przejściówkę, to opuszczamy dźwignię, aby zacisnąć złącze. Tak wygląda prawidłowo zamontowany klips w programatorze. Wyjmujemy całkowicie płytę główną z drukarki. Należy to zrobić ostrożnie, aby nie uszkodzić złącz oraz tasiemek do nich podłączonych. Warto zrobić zdjęcia przed demontażem, aby później wiedzieć, jak prawidłowo wszystko podłączyć i o niczym nie zapomnieć. Na pierwszym zdjęciu z lewej strony znajduje się płyta główna z drukarki. Na zdjęciu zaznaczona jest jedna z pamięci, którą będziemy programować. Druga pamięć znajduje się po drugiej stronie płyty głównej. Pamięci, które pasują do klipsa, są dwie, więc nie sposób się pomylić. Jedyna rzecz, na którą musimy zwrócić uwagę, to oznaczenia tych pamięci. Na środkowym zdjęciu znajduje się pamięć flash, która ma pojemność 8 MB i jej oznaczenie zaczyna się od 25Q64, ale jeśli mamy lupę lub możemy zrobić zdjęcie z mocnym zbliżeniem telefonem, to warto zapisać pozostałą część nazwy. Może się zdarzyć, że program nie zidentyfikuje jednoznacznie pamięci flash i wyświetli kilka modeli do wyboru. Warto wtedy znać jej dokładną nazwę i w programie wybrać odpowiedni typ pamięci. To samo z pamięcią EPROM, która znajduje się na trzecim zdjęciu. Warto zapisać jej całą nazwę. Początek tej nazwy to 25Q16, co oznacza, że pamięć ta ma wielkość 2 MB. To pomoże wybrać pliki do zaprogramowania tych pamięci, gdzie jeden ma długość 8 MB, a drugi 2 MB. Nadszedł czas, aby rozpocząć programowanie pamięci. Rozpoczynamy od zapięcia klipsa na pamięć, to jest czynność, która wymaga staranności i dokładności. Trzeba dobrze docisnąć klips do płyty głównej, aby po zapięciu na pamięć nie zeskoczył z niej.
Takie kilkukrotne ześlizgiwanie się klipsa z pamięci może spowodować jego uszkodzenie. Podczas zapinania klipsa trzeba zwrócić szczególną uwagę, czy blaszane łapki w klipsie idealnie nachodzą na piny w pamięci. Jednak zanim zaczniemy zakładać klips, musimy wiedzieć, jak to zrobić poprawnie. Linia czerwona doprowadzona do klipsa to linia numer 1. Musimy zapiąć klips w taki sposób, aby linia numer 1 znajdowała się na pinie numer 1 w pamięci. Każda pamięć ma oznaczony pin numer 1. Na zdjęciu te oznaczenia są w kółku. Na płycie jest nadrukowany biały trójkąt, który wskazuje w pamięci pin numer 1. Dodatkowo pamięć w jednym narożniku ma okrągłe wgłębienie, które również oznacza pin numer 1. Gdy już zapniemy klips na pamięci, to podłączamy programator do komputera. Niezależnie od wybranej wersji programu do zaprogramowania pamięci, kolejność działań jest taka sama. Po uruchomieniu programu klikamy na przycisk Detect. Gdy klips jest prawidłowo założony na pamięć, to po lewej stronie programu pokażą się dane z podłączonej pamięci. Jeśli jednak pojawi się komunikat na czerwono, to oznacza, że klips nie jest prawidłowo podłączony i należy go podłączyć poprawnie. Czasami może się pojawić zapytanie o model pamięci, o czym wspominałem wcześniej. Warto mieć zapisany model pamięci, aby wiedzieć, który wybrać, zwłaszcza gdy już jest prawidłowo podłączony klips. W panelu programu po lewej stronie widać, że podłączona pamięć to 25Q64, więc jest to pamięć flash 8 MB. Rozpoczynamy od odczytania zawartości pamięci. Gdy odczyt pamięci dobiegnie do końca, to na wszelki wypadek zapisujemy kopię zawartości naszej pamięci. W tym celu klikamy przycisk Zapisz, a następnie wpisujemy własną nazwę pliku, abyśmy wiedzieli, że jest to oryginalna pamięć flash z naszej drukarki. Następnie kasujemy zawartość pamięci, klikają przycisk Erase. Gdy pamięć zostanie skasowana, to wczytujemy do programu plik pamięci flash, który chcemy wgrać. Pamiętamy, że plik ten ma mieć wielkość 8 MB. Po załadowaniu pliku do programu wciskamy przycisk Write, aby zapisać dane w pamięci flash. Gdy programowanie dobiegnie do końca, to wciskamy przycisk Verify, aby zweryfikować, czy dane w pamięci zostały zapisane poprawnie. Gdy weryfikacja przebiegnie pomyślnie, to odłączamy klips i zapinamy go na pamięć EPROM. Procedura jest identyczna. Najpierw odczytujemy zawartość pamięci, klikając przycisk Read. Gdy pamięć zostanie odczytana, to zapisujemy ją w postaci pliku w naszym komputerze. Klikamy w przycisk z logo dyskietki i nadajemy własną nazwę plikowi, abyśmy wiedzieli, że jest to oryginalna zawartość pamięci EPROM z naszej drukarki. Następnie rozpoczynamy kasowanie pamięci przez wciśnięcie przycisku Erase. Gdy kasowanie dobiegnie do końca, to otwieramy plik pamięci EPROM z wyzerowanym licznikiem absorbera i ładujemy go do programu. Zwracamy uwagę, aby tym razem wybrać plik o wielkości 2 MB.
Oprócz wielkości plików, również ich nazwy są identyczne jak nazwa pamięci, aby zminimalizować możliwość pomyłki. W przypadku pamięci EPROM ładujemy plik o nazwie 25Q16. Następnie klikamy na przycisk Write, aby zapisać dane w pamięci EPROM. Gdy programowanie dobiegnie do końca, to klikamy przycisk Verify, aby sprawdzić, czy dane zostały poprawnie zapisane w pamięci. Gdy pojawi się komunikat potwierdzający poprawność zapisu, wówczas odpinamy klips i montujemy płytę główną w drukarce. Jeśli weryfikacja nie przebiegnie pomyślnie, należy sprawdzić mocowanie klipsa, poprawić do na pamięci i powtórzyć programowanie pamięci. Wtedy już zaczynamy od kasowania pamięci, załadowania pliku do programu, zaprogramowania pamięci i ponownej weryfikacji. Zaprezentowana procedura zaprogramowania pamięci w drukarce Canon jest wyłącznie przykładem, jak taka procedura powinna wyglądać. W taki sam sposób programujemy pamięci w innych drukarkach. Programując pamięć w innej drukarce, należy wziąć pod uwagę wielkość pamięci i jej nazwę, aby wgrać do niej odpowiedni plik. Należy wziąć pod uwagę, że nie wszystkie modele drukarek mają obie pamięci w wielkości umożliwiającej użycie klipsa. Drukarki Canon z serii MG2400, MG2500 to drukarki, które mają pamięć EPROM zbyt małą. Ich naprawa w taki sposób nie jest możliwa. Po więcej informacji dotyczących resetowania licznika absorbera zapraszamy na stronę wicreset.pl.